Cześć, tu Solverize. Rozwiążemy teraz takie krótkie, zwarte równanie, co nie znaczy, że całkiem proste. Sinus do trzeciej x dodać cosinus do trzeciej x to się równa 1. No, możesz tutaj ewentualnie pomyśleć, żeby skorzystać z wzoru a do trzeciej plus b do trzeciej, jakoś rozłożyć to wyrażenie po lewej stronie na czynniki. Nie sądzę, żeby to była najlepsza droga. Zrobię tutaj taki trik, który czasem można zastosować, chyba niezbyt często, mianowicie lewą stronę sobie zostawię tak jak jest, a po prawej stronie zapiszę jedynkę, no jako jedynkę trygonometryczną, czyli sinus kwadrat x dodać cosinus kwadrat x. Pamiętaj, że taki trik też możesz zastosować i czasem to zadziała. Teraz przeniosę sobie na jedną stronę wszystko, ale nie na lewą stronę, tylko na prawą stronę, czyli tam po prawej byłoby sinus kwadrat x odjąć sinus do trzeciej x, tak sobie to mogę pogrupować, dodać cosinus kwadrat x, odjąć cosinus do trzeciej x. Przy okazji zamieniłem sobie strony miejscami, prawda, lewą z prawą. No i teraz możemy sobie pogrupować to i to. Z pierwszego wyłączymy sobie sinus kwadrat x przed nawias, no to w nawiasie mamy 1 odjąć sinus x. Natomiast tutaj dalej wyłączę sobie cosinus kwadrat oczywiście i w nawiasie mam 1 odjąć cosinus x. No i oczywiście nic mi się nie udało tutaj z tym grupowaniem, bo się nic nie powtórzyło w nawiasach, ale w dalszym ciągu jedynka trygonometryczna. Tutaj mianowicie zamiast sinus kwadrat x mogę sobie wstawić 1 odjąć cosinus kwadrat x i przepiszę później ten drugi nawias. No i możesz się pewnie domyślić, że tutaj zamiast cosinus kwadrat x wstawimy sobie 1 minus sinus kwadrat x i przepiszemy jeszcze ostatni nawias. No i teraz mamy szansę coś tutaj uzyskać ciekawego. Tutaj sobie rozłożę to z wzoru skróconego mnożenia na 1 minus cosinus x razy 1 dodać cosinus x. Przepiszę ten kolejny nawias. No i tutaj też mogę sobie tak porozkładać 1 minus sinus x, a 1 plus sinus x i przepisać ten ostatni nawias. Dosyć skomplikowane wyrażenie, iloczyn aż trzech nawiasów, tak się dwa razy zdarza. No ale zauważ, że teraz już sytuacja jest komfortowa. 1 minus cosinus x powtarza się w tych dwóch tutaj grupach, prawda? Powtarza się też 1 minus sinus x. Ja to wszystko mogę powyłączać przed nawias, czyli w nawiasie będę mieć właśnie 1 odjąć cosinus x i też razy, i tutaj od razu drugie wyłączam, czyli 1 odjąć sinus x. No a to zostanie i to zostanie, prawda, po wyłączeniu, czyli tutaj w ostatnim nawiasie mam 1 dodać cosinus x, dodać 1 dodać sinus x. I to wszystko razem ma się równać 0.
Iloczyn równa się 0 wtedy, gdy któryś z czynników będzie równy 0. No, gdyby pierwszy nawias przyrównać do 0, no to otrzymujemy równanie elementarne cosinus x to się równa 1. Gdyby drugi nawias przyrównać do 0, otrzymujemy, że sinus x to się równa 1. No a jak trzeci nawias przyrównamy do 0, no to mamy, że sinus x dodać cosinus x to się będzie równało minus 2. Może na początku zajmę się tym ostatnim. Zauważ, że sinus i cosinus nigdy nie bywają mniejsze niż minus 1. One mają wartości z zakresu od minus 1 do 1, czyli mogę tutaj zanotować, że sinus jest większy lub równy minus 1 i cosinus także. Wobec tego suma będzie musiała być co najmniej minus 1 dodać minus 1, czyli minus 2. Czyli ta suma mogłaby być równa minus 2, ale teoretycznie, ale to by się mogło zdarzyć wtedy, gdyby oba te wyrażenia sinus x i cosinus x były równe minus 1. To by się musiało dziać jednocześnie. Niestety, ale to jest niemożliwe, dlatego że to stanowi sprzeczność z jedynką trygonometryczną. No, gdyby sinus i cosinus były równe, każde z nich minus 1 jednocześnie dla jednego kąta x, no to sinus kwadrat byłby 1 i cosinus kwadrat byłby 1, więc suma byłaby 2. No i to stanowi sprzeczność z jedynką trygonometryczną. Wobec tego to równanie jest sprzeczne, on rozwiązań nie ma. Natomiast z pierwszego tutaj równania otrzymuję w sposób oczywisty x to się równa 2kpi, bo w zerze cosinus ma wartość 1, więc 0 plus 2kpi jest dobrym kątem. No i ponieważ to jest wartość ekstremalna kosinusa, więc druga seria jest tym samym. Tutaj nie mamy innych takich kątów. No i sinus x to się równa 1, to będzie x to się równa pi drugich. No i do tego można dodawać 2kpi. Też to jest wartość ekstremalna sinusa, więc już innych takich kątów nie ma. K należy do całkowitych. To i to stanowi odpowiedź w tym zadaniu. Dzięki za oglądanie. Serdecznie zapraszam Cię do kolejnego filmu.